Cześć, nazywam się Dariusz Kaproń. Chciałbym Was dzisiaj powitać z pięknego miejsca. Za nami sad ze starymi odmianami jabłoni, bardzo majestatyczne drzewa. W tle widzimy również przygotowany już hotel dla owadów. Za chwilkę powstanie tutaj kwietna łąka. Jest to idealna okazja do tego, żeby przybliżyć Wam siewniki marki Gardena. Właśnie tymi siewnikami za chwilkę będziemy tą łąkę wysiewać. Zakładanie kwietnej łąki można podzielić na trzy etapy. W pierwszym etapie musimy przygotować teren. Ziemia powinna być uprawiona, odchwaszczona i tutaj naprawdę trzeba uzbroić się w cierpliwość, bo w przypadku kwietnej łąki nie będziemy mieli szansy na poprawkę. Nie pomogą nam ani opryski, ani regularne koszenie jak w przypadku trawnika. Gdy mamy już tak przygotowany teren, możemy przystąpić do wysiewania kwietnej łąki. Tutaj jest bardzo ważne, aby postępować zgodnie z zaleceniami producenta nasion, o tym jeszcze będziemy mówić. I ostatnim etapem, który jest bardzo ważny, to w momencie wschodu roślin, na, po-, na samym początku trzeba pomagać roślinom i regularnie je podlewać. O tym również dzisiaj powiemy. Mamy tutaj trzy modele siewników. Od razu zauważymy różnicę w wielkości tych siewników. Najmniejszy siewnik, który nazwaliśmy model M, ma pojemność jeden i osiem litra, kolejny siewnik dwanaście i pół i osiemnaście litrów. Za chwilkę bliżej opowiem Wam o każdym z tych modeli. Na początku przyjrzyjmy się temu modelowi. Model M jest bardzo prosty w obsłudze. Korbką kręcąc napędzamy wirnik, który jest pod spodem, to on jest odpowiedzialny za rozsypywanie nasion, nawozu czy piasku. Natomiast ilość zależy od pozycji tego przełącznika. Jeśli weźmiemy na skali najmniejszą pozycję, naciskając przycisk, otwieramy wewnątrz zapadkę tylko nieznacznie i nieznaczna ilość nasion będzie wysypywana tutaj na ten wirnik. Jeśli ten przełącznik przekręcimy w kolejne pozycje, naciskając ten przycisk, ta zapadka bardziej nam się otworzy, dzięki temu będziemy rozsypywać większą ilość nasion czy ewentualnie nawozu. Podczas wysiewania tym siewnikiem należy tylko zwrócić szczególną uwagę na to, że podczas wysiewu utrzymujemy stałą prędkość korbki i stałą prędkość marszu poprzez cały teren, który będziemy wysiewać. Siewnik na pewno bardzo, bardzo praktyczny przy małych terenach.
Na przykład wtedy, gdy chcemy dosiać niewielki fragment trawnika.
Kolejny model siewnika, siewnik L. Szerokość wysiewu w tym siewniku to jest czterdzieści pięć centymetrów. Nie mamy tutaj już korbki, którą kręcimy. Cały mechanizm obracany jest za pomocą kół i wewnątrz mamy ukrytą taką specjalną listwę, która będzie nam się obracała wówczas, gdy będziemy pchać siewnik po terenie.
Ilość wysiewanej trawy będzie z kolei zależała od pozycji tego przełącznika. W tym momencie mamy ustawiony na dziewiątce. W dość dużym zakresie będzie nam się siewnik otwierał. Tutaj mamy tą listwę. Natomiast jeżeli przestawimy sobie to na mniejszą pozycję, wówczas siewnik będzie nam się otwierał w mniejszym zakresie, będziemy wysypywać mniej nasion. Największy model siewnika, siewnik X L, pojemność osiemnaście litrów, szerokość wysiewu w zależności od ustawienia od półtora do trzech metrów. Siewnik posiada wiele cech wspólnych z poprzednimi modelami. Tak samo jak w poprzednim modelu, w modelu L ustawiamy tym przełącznikiem ilość wysiewanej trawy czy nawozu. Natomiast bardzo podobny jest sposób wysiewu jak w najmniejszym ręcznym siewniku nasion, dlatego że wprawdzie kółka napędzają bardzo podobny mechanizm. Tutaj też mamy wirnik, który odpowiedzialny jest za rozsypywanie nasion. Praktyczną rzeczą w tym siewniku jest możliwość zamknięcia wysiewu na lewą stronę. Możemy zamknąć tą klapkę wtedy, gdy wysiewamy wzdłuż krawędzi, na przykład naszego trawnika, wzdłuż żywopłotu, wzdłuż drogi. Za chwilę przystąpimy do wysiewania kwietnej łąki. Do tego celu wybraliśmy siewnik L. W przypadku kwietnych łąk niewielką ilość nasion musimy wysiać na dość dużą powierzchnię. Aby nam się to udało precyzyjnie, te nasiona trzeba wymieszać z nośnikiem. My w tym celu użyjemy specjalnie przygotowanych zrębek. Przesypiemy do wiaderka zarówno zrębki, jak i nasiona, wymieszamy bardzo dokładnie i taką mieszankę będziemy wysiewać na nasz teren. Nasze nasiona wymieszane ze zrębkami są już w siewniku. Wydawałoby się, że już moglibyśmy rozpocząć wysiew, natomiast jeszcze musimy podjąć decyzję, na jakiej pozycji ustawić siewnik, aby ilość wysiewanych nasion jak zaleca producent tych nasion.
Była taka,
Na opakowaniach, w instrukcjach obsługi podajemy, przy jakiej pozycji wysiewamy trawę, czy przy jakiej pozycji wysiewamy nawóz. Natomiast niech to będzie punkt wyjściowy dla nas. Ostateczną decyzję należy podjąć po dokonaniu tak zwanej próby kołowej. Jak przeprowadzić taką próbę kołową? Próba kołowa y, odpowie nam na pytanie, jak powinien być ustawiony siewnik. Najlepiej jest wybrać sobie jakąś posadzkę, w której łatwo potem będzie można zmieść i odzyskać y, nasze nasiona. Wsypujemy oczywiście nasiona do siewnika, ustawiamy wstępnie jakąś pozycję i robimy po prostu test. Wysiewamy nasiona na powierzchni powiedzmy dziesięć metrów kwadratowych, zbieramy je, ważymy, porównujemy z zaleceniami producenta.
Jesteśmy już po próbie kołowej. Ustawiliśmy siewnik dokładnie w punkt. Tyle, ile zaleca producent kwietnej łąki, wysiewamy za jednym przejściem. Natomiast jakiś czas temu wysiewaliśmy trawnik. Zastosowaliśmy wówczas siewnik X L i trochę inną metodę wysiewu. Metodę krzyżową, yy, która też jest polecana. Polega ona na tym, że wysiewamy najpierw nasiona wzdłuż, później w poprzek. Gdy wybierzemy tą metodę wysiewu, trzeba w próbie kołowej ustawić siewnik tak, żeby za jednym przejściem wysiewać dokładnie połowę tego, co zaleca producent nasion. Kwietna łąka została już posiana. Ostatnim etapem będzie w tym momencie przegrabienie, przywałowanie i podlewanie. W pierwszym etapie wzrostu kwietnej łąki będziemy podlewać bardzo często krótkimi cyklami, po to, żeby utrzymać wilgoć w górnej warstwie gleby. W miarę wzrostu kwietnej łąki będziemy wydłużać czasy nawadniania, natomiast będziemy ograniczać ich częstotliwość, po to, żeby system korzeniowy zmusić do prawidłowego rozwoju w głąb. Do nawadniania kwietnej łąki wybraliśmy modele serii AquaZoom. Są to trzy zraszacze, które różnią się tak naprawdę tylko wielkością. Najmniejszy zraszacz S jest w stanie nawodnić jednocześnie do stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, potem mamy rozmiar M dwieście pięćdziesiąt i największy zraszacz L to aż trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni nawadnianych jednocześnie. Zraszacze, które zostały stworzone bez żadnych kompromisów. Mamy tutaj wszystkie możliwe regulacje, jakie w tego typu zraszaczach można spotkać. Oprócz standardowej regulacji zasięgu, czyli to jak zraszacz bardzo nam się kładzie na prawą i lewą stronę, mamy jeszcze dodatkowo regulację szerokości pracy zraszacza, również niezależnie na jedną, jak i na drugą stronę. Te dysze będą bardziej się kładły na boki albo pionowo do góry. Mamy wbudowany zawór regulujący przepływ, łatwy dostęp do filtra, jeżeli dostaną się jakieś zanieczyszczenia do zraszacza. Cechą wyjątkową tego modelu zraszacza jest też to, że dysze wykonane są z elastycznego materiału. Dzięki temu, gdy podłączymy do niego wodę, one delikatnie się rozprężają i zwężają i nie osadza się na nich kamień ani żelazo. Na opakowaniu znajdziemy wiele cennych informacji. Widzimy tutaj zasięgi zraszacza. Jest informacja o tym, że zraszacz jest mrozoodporny i odporny na promienie U V. Podajemy też okres gwarancji. Na ten zraszacz wynosi ona pięć lat po zarejestrowaniu produktu. Natomiast z tyłu na opakowaniu możemy znaleźć taką tabelkę, gdzie podajemy bardzo szczegółowy zasięg zraszacza w zakresie dwóch ciśnień, dwa bary i cztery bary.
Jak widzieliście, założenie kwietnej łąki wcale nie jest takie trudne i na pewno każdy z Was sobie z tym poradzi. Gdybyście jednak mieli jakieś pytania, zadawajcie na naszym kanale, bardzo chętnie udzielimy Wam odpowiedzi. Kończymy tylko na dziś, dlatego że w przyszłości będziemy Wam zdawać relacje, jak nasza kwietna łąka wzrasta, jak kwitnie w tym sezonie, jak kwitnie w kolejnych sezonach. Na dzisiaj Wam dziękuję.